Dzień dobry, dzień dobry. Liczyliśmy już całkę z funkcji sinus do kwadratu, liczyliśmy całkę z sinus do trzeciej potęgi. Powiedzieliśmy, że bardzo podobnie będziemy liczyli całki z podobnych kosinusów, czyli z kosinusa do kwadratu, z kosinusa do potęgi trzeciej. No to może pora na taką całkę, gdzie będziemy mieli pomieszane trochę sinusa i trochę kosinusa. No i może właśnie na sam początek spróbujmy policzyć sobie całkę sinus x razy cosinus x dx, czyli tego typu całkę. Zobaczcie, jak będziemy tutaj postępowali. Policzymy ją na dwa sposoby. Po pierwsze, zobaczcie, możemy użyć wzoru, że sinus dwa x, no to jest dwa sinus x razy cosinus x. Z tego wynika, że sinus x razy cosinus x to jest nic innego jak jedna druga sinusa kąta dwa x. A zatem ta nasza całka to będzie nic innego jak jedna druga całki sinusa dwa x dx. No ile ona wynosi? Jeżeli będziemy chcieli ją policzyć, mamy jedną drugą. No, yy, pochodna z czego jest równa sinus? A pochodna z funkcji cosinus to jest równy minus sinus, czyli tu będziemy musieli to pomnożyć przez minus cosinus dwa x. No ale mamy jeszcze dwójkę. Jak będziemy liczyli pochodną z cosinusa, to to jest, pochodna z cosinusa to jest minus sinus, a jeszcze pochodna z dwa x to będzie dwa, czyli jeszcze muszę to pomnożyć przez jedną drugą i dodać stałą całkowania c. Czyli tak naprawdę dostanę, że to jest minus jedna czwarta cosinus kąta dwa x plus stała całkowania c, która jest liczbą rzeczywistą. I mamy jeden sposób, bardzo szybki, bardzo krótki. Chciałem Wam pokazać jeszcze drugi, być może gorszy, mniej efektywny, ale troszeczkę znowu pokażę po raz kolejny, w jaki sposób działa twierdzenie o całkowaniu przez części. Mianowicie napiszmy sobie to może jeszcze raz. Mamy całkę z sinus x razy cosinus x dx, no i użyjmy wzoru na całkowanie przez części. Czyli mamy znowu, mamy funkcję f, mamy funkcję f', mamy funkcję g, no i mamy funkcję g'. Jedną funkcję wpiszemy sobie jako f, drugą funkcję wpiszemy sobie jako g'. No jedną mamy sinus, drugą cosinus. Tak naprawdę w tym przypadku kompletnie nie ma znaczenia, co gdzie wpiszę, więc tutaj wpiszę sobie sinusa, tutaj wpiszę sobie cosinusa. To jest akurat taka jedyna całka, gdzie tak naprawdę nie ma znaczenia, co wpiszę na początku. Pochodna z sinusa to jest oczywiście cosinus x, a pochodna z cosin-, a całka z cosinusa, no to pytam się, pochodna z czego wynosi cosinus? No oczywiście z sinusa. No i teraz zobaczcie, jak to sobie wstawię, no to mam tak, f razy g, czyli sinus razy sinus, czyli mam sinus kwadrat x odjąć całka. No i teraz zobaczcie, co ja tutaj będę miał. Będę miał, było f razy g' i teraz będę miał funkcję g razy f', czyli odjąć całka Sinus x razy cosinus x dx. Czyli tak naprawdę, zobaczcie, wymienią mi się te funkcje na, na dwie pozostałe. No i co tutaj ciekawego się, zobaczcie, co tutaj ciekawego się podzieje. No mam znowu to samo. Więc tak naprawdę znowu, jeżeli potraktuję sobie tą całkę z sinusa razy kosinusa jako niewiadomą i dodając ją obustronnie, dostanę sytuację, że dwie całki sinus x razy cosinus x dx to jest nic innego jak sinus kwadrat x. Dodam tu już stałą całkowania c, no i dzieląc to przez dwa, dostanę, że całka z sinusa x razy cosinus x dx to będzie nic innego jak jedna druga sinusa kwadrat x. No plus tu może c jeden napiszę jakaś inna stała całkowania, no bo formalnie powinno być napisane jedna druga c. Zobaczcie, można sobie zadać pytanie, no tak, ale te wyniki wyglądają inaczej. Dlaczego te wyniki wyglądają inaczej? Co tutaj się stało? E, zobaczcie, no czy jesteśmy w stanie pokazać, że one są tym samym? Czy, czy możemy pokazać, że te wyniki tak naprawdę dają dokładnie to samo? E, zobaczcie, no to pytanie, co to jest cosinus kąta dwa x? Mamy wzór na cosinus kąta dwa x, że to jest cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. I zobaczcie, mamy taką sytuację, że używając tego wzoru chcemy tak naprawdę, używając tego wzoru, jeszcze raz go sobie tutaj podkreślmy, chcemy pokazać, że minus jedna czwarta cosinus dwa x plus jakaś stała c to jest to samo, co jedna druga sinus kwadrat x plus jakaś tam stała c jeden. Wstawiając za cosinus dwa x to, co nam tutaj wyszło, mamy jed-, minus jedną czwartą i teraz mamy co? Cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x plus nasza stała c, to ma być to samo, co jedna druga sinus kwadrat x plus c jeden. Zobaczcie, pomnóżmy sobie to przez cztery, czyli mamy tak naprawdę minus cosinus kwadrat x plus sinus kwadrat x plus nasza stała, czyli tu będzie w tym przypadku cztery c, to ma być to samo, co dwa sinus kwadrat x plus cztery stałe c jeden. I teraz zróbmy taką sytuację, że sinusy i kosinusy znajdą się na jednej stronie, a stałe na drugiej. Kosinusy i sinusy będziemy chcieli mieć na prawo, czyli dodamy sobie kosinus kwadrat i odejmiemy sinus kwadrat i wtedy, zobaczcie, dostaniemy taką sytuację, że z jednej strony będziemy mieli sinus kwadrat x plus kosinus kwadrat x, a z drugiej będziemy mieli cztery c odjąć cztery c jeden. No i zobaczcie, tutaj dostaliśmy jedynkę trygonometryczną, czyli to jest równe jeden. A zatem zobaczcie, z lewej strony mamy z jeden, z drugiej strony mamy jakieś stałe. I teraz zobaczcie, co to pokazuje. E, gdybyśmy za każdym razem brali taką samą stałą, to zobaczcie, z prawej strony mielibyśmy zero, z lewej jeden, no niezbyt y, prawdziwa równość. A tak naprawdę dzięki temu że bierzemy różne stałe, czyli w różnych wynikach bierzemy różne stałe. Potem mamy z prawej i z lewej strony coś, co jest stałe i teraz zobaczcie, mamy jakby zależność między stałą C a stałą C jeden. To też pokazuje jedną fajną rzecz, że dobór stałej ma bardzo duże i bardzo istotne znaczenie. Tutaj na koniec chciałem pokazać jeszcze jedną rzecz, że tą całkę da się tak naprawdę policzyć jeszcze na inny sposób, tak naprawdę na dwa, ale pokażę z nich jeden. Zobaczcie, policzmy sobie jeszcze raz tą całkę z sinus x razy cosinus x dx, bo możemy ją też pod-, policzyć używając metody przez podstawienie. Mianowicie możemy podstawić albo za sinus, albo za cosinus. Podstawię sobie tutaj za cosinus, czyli wykonam podstawienie t to się równa cosinus x dx, e, cosinus x, przepraszam tylko. Wtedy dt, no to pochodna z cosinusa to będzie minus sinus x, no właśnie dx, czyli to jest to, co chciałem tam za szybko napisać. E, no i zobaczcie, jak podstawimy, to tak, mamy minusa przede wszystkim, minus sinus x dx, no to zobaczcie, zostanie tutaj zabrany ten sinus i to dx, czyli mamy tak minus, zamiast kosinusa wskakuje nam t, dt. No i zobaczcie, to już jest łatwa całka, bo to jest minus jedna druga t do potęgi drugiej plus znowu jakaś stała, ja tu może c dwa napiszę. Czyli tak naprawdę mamy wynik, że to jest minus jedna druga cosinus kwadrat x plus nasza stała c dwa. Znowu napiszmy, że jest rzeczywista. Specjalnie znowu napisałem inną stałą, bo ten wynik znowu wygląda inaczej, ale znowu da się pokazać, że tak naprawdę, mimo że otrzymaliśmy trzy, trzy różnie wyglądające wyniki, ten, drugi z sinusem kwadrat, a trzeci z kosinusem kwadrat, to tak naprawdę można pokazać, że te wyniki wszystkie są równoważne w podobny sposób jak równoważność tych dwóch pierwszych. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!